Brawo. Kicia złapała pięknego okonia na podlodówkę.
Okonka.
Na pilkerkę.
Cóż za okaz.
Twój pierwszy okoń w tym sezonie, co?
Tak.
Brawo. Odepnij go. Zaprezentuj ładnie go do zdjęcia może. Pokaż, żeby postawił pióropusz.
Czekaj, boję się, żebym go nie zmiażdżyła.
Czekaj, wypniemy go. No i pokaż go, żeby postawił grzbiecik. Brawo, daj buzi i do wody.
Papa.
Nie dałaś.
Nie całujemy.
Boisz się korona.
Koronawirus.
Chcesz złapać rybkę? Tak? Jaką? Okonia czy płotkę? Tom. Okonia.
Dużą powiedz, dużą, tato.
Dużą? Dobra.
Z mamą?
Dużą rybkę jest korona, wakacje, dzień pierwszy. Jesteśmy z rodziną w porcie. Będziemy dzisiaj łapać rybki na drop shota i na pilkerka podlodowego. Okoń, płotka, jazgarz. Pojedynek pilkerek kontra drop shot. Jest moja przynęta. Mam kawałek robaczka dla smaku i przed tym mam tantę. I przed chwilą mi odgryzło pół tanty. Także zakładam nową.
Co tata robi, Maja? Rybki łowi? Tutaj, a duże łowi?
No chodź.
Duże.
Jest! Co ty na to?
Okonek.
2-1.
No ale to nie fair, bo ja mam stop cały czas.
Pojedynek zaczynamy od początku, bo Maja chce nam kibicować. Łowimy po 5 minut. Tu będziesz widziała, bo się nagrywa. 5 minut i kto przez 5 minut ile złowi ryb. Ja zaczynam pierwszy, czas start. Rzucam pod pomoc. Jest pierwszy. To jest
Patrz.
jeden. O kurde, ale zasysają skubańcy. No lecimy dalej. Zawodniczy okoń.
Przecież ja nie mam szansy z takim zawodowcem. Ja powinnam mieć 10 minut do 5.
Dobra. Aj, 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 aj.
Ajajaj, Maja.
Obgryzło całą tantę. Lecę dalej. No teraz jeszcze bardziej zawodowo będę, żeby bliżej ryb.
Co tata robi? Rybki łowi duże? Chyba małe, co?
Jest! Numer 2. Ładny, Maja. Chcesz go wyrzucić do wody? To chodź. Masz. Wyrzuć go do wody.
Tata, tata.
No, wrzuć go do wody tu. Hop.
Ale go ładnie wyrzuciłem. Dobra, spróbuję teraz z drugiej strony pomostu. Ile mam czasu jeszcze? Ile tam czas nagrywania?
2,12.
No, też są delikatne brania. Jest. Z drugiej stronie też.
Same okonki biorą.
Samo oko.
Ale rybek tata łowi, co? Dużo. Bam, zaraz ją wrzucimy do wody.
Wypuścisz? Nie, tata wypuści. Hop. To co, próbujemy jeszcze raz z tej strony pomostu?
Uśmiechnij się ładnie do kamery.
O kurde.
<laughs>
O kurde. Numer 4.
Same okonki.
Czwarty.
No, jeszcze niecała minuta.
Ale presja na mnie jest teraz. Ajajaj. Jadło mi przynętę!
Dyskwalifikacja.
Nie no kurde.
<laughs>
Muszę szybko biec i zmienić. Ile tam?
25 sekund.
Kurde.
Złowi tata coś jeszcze?
Ile czasu zostało?
Rybki! Minuta, sekunda, już.
Już koniec?
Koniec.
Ajajajaj. Czyli ile złapałem? 4?
4.
4 tata złapał. Dobra, teraz mama będzie złapała na kilka. Idziemy do mamy, zaczyna ona challenge już. Jak tam mamina idzie? Uuu, co? Co to jest?
Ale duża Maja, co?
Pierwa. Pokaż to mamina, co ty żeś złapała? Rybkę złapała mama na pilkierka? Co to?
Możesz dotknąć. Ta nie kuje. Fajna rybka.
Dobra, daj, ja ci ją wypnę. No, złapiesz sobie rybkę, Maja? Daj, Maja. Złap ją, złap.
Mocno, mocno trzymaj.
Trzymaj, nie bój się, złap ją do ręki.
Mocno trzymaj.
To daj buzi, tata buzi da. Daj buzi. <laughs> To do wody. Dobra, numer 1. Leci dalej mamina. 40 sekund za tobą. Jest znowu rybka. Jest, ale się wierzga. No tak, nie wiem, no w obrębie głowy, niby przepisowo zapięta, no. Okej, jest kolejna. Ty, ja same... Czyli to jest śmieszne, że na robaka brały okonie, a na pilkera biorą same płotki. No trzymaj. No, buziak.
Maja, chcesz wyrzucić?
Nie boję, nie.
Boi się.
Boisz się? Dobrze, mama wyrzuci. Za duża dla ciebie jest, prawda?
Hop. Dobra, masz dwa. Masz dwie, próbuj dalej. No. Po robocie. Już. Koniec czasu.
No nic, no.
To 4-2 przegrałaś, Kicia, no. Musisz się podszkolić troszeczkę do następnego
Tak, do łowienia z pomocy przede wszystkim.
z pomostu. A pan może by powiedział, co ona źle robiła, jak łowiła na tą.
Spuścić do dna i tak 15 cm podnieść do góry i tak widzi się po kiju, ile nad wodą trzeba.
No, spuść do... Tylko nie tu, bo tu masz zaczep, tam spuść.
Żeby żyłka się luźna, jeszcze bardziej w róg tam.
Tak. W róg, w sam róg idź.
I tak spuszczać, żeby żyłka się luźna zrobiła. Na dół, na dół, na dół, na dół, nie kręcić, tylko na dół.
Na dół je. O, teraz.
A tam jest tyle jazgara, że nie tonie.
Dwa pilkery urwane, tanty wszystkie zjedzone. Tylko dzisiaj... O, o! Ale wszedłem w zaczep. O, i kolejną będę miał. Nie. O! <laughs> To nie był zaczep. Zobaczcie, co złapałem. Może nie potwora. O. No takie okonki dzisiaj tylko brały. Na kajtki. Już wyciągam go. Zobaczcie, kajtek się najlepiej dzisiaj sprawdził, ponieważ nie cięły go tak mocno. Ten dzisiaj tym kajtkiem złapałem na pewno ze 20 takich okonków jak ten. I jeszcze się trzyma. A tanty wszystkie zjedzone. No, muszę mniejsze pilkerki się zaopatrzyć w jakieś robactwo, żeby łapać płocie, bo na tanty ani na gumki inne mniejsze w ogóle nie miałem płoci tutaj. Kićka łapała na pilkerki i na pilkerki brały płotki. To jest bardzo interesujące, ponieważ kiedyś w akwarium mieliśmy karasia i raz opuściłem pilkera do wody i pierwsze co to karaś właśnie w niego uderzył, więc to jest bardzo interesujące. Chcę to sprawdzić. Przyjedziemy tu za parę dni jeszcze z nowym sprzętem, także trzymajcie się tam w domach ciepło, albo tak jak ja z rodzinką, wybierzcie się w odludne miejsce. Nie ma ludzi nad wodą, a lepiej chyba spędzić na świeżym powietrzu ten czas. Łapka w górę, dajcie suba i do zobaczenia niebawem. Elo! No i do wody rybkę. Daj buzia. A buzi Maja dasz? A mama? Plum.